Cześć kochani, z tej strony Janek. Za oknem deszczowa aura pada od rana, ale nie przeszkodzi mi to, żeby przygotować dzisiaj odcinek dla Was. Jaki to będzie odcinek? Będzie to licytacja srebra z dwóch lat poszukiwań, z tego roku oraz z tamtego. Wybrałem takie przedmioty najładniejsze, całe, które da się doczyścić. No i to jest, jak ktoś nie jest poszukiwaczem i wygra tą licytację, to będzie miał niesamowitą radość, bo takie przedmioty zarośnięte, stare srebro już to jest unikat po prostu w kąpieliskach. Także zapraszam serdecznie do oglądania tego odcinka. Tak prezentuje się kolekcja z dwóch lat. I tak, zobaczcie. Pierścień Atlantów, sygnet, obrączki, pierścionki. Zrobię Wam dokładne zdjęcia, żebyście mogli na spokojnie sobie tutaj pooglądać. Tyle pierścionków. Na ekranie właśnie pojawi się ich liczba. Zawieszki. Krzyżyki różnej maści. Jeżeli ktoś lubi kolekcjonować, to naprawdę ma to do wyboru, do koloru. Bozie oraz innej maści zawieszki. Jakieś orły, tego typu sprawy. Kolczyki. Dużo kolczyków. Bardzo, bardzo różne wzory. Tutaj cztery zapinki, jak ktoś będzie chciał sobie skompletować jakiś kolczyk. A tutaj takie, wiecie, otwarte kółeczka albo inny typ zaczepu. Łańcuszki. Łańcuszki praktycznie wszystkie całe, czasami brakuje kółeczka czy zapięcia, ale to żaden problem. Można sobie ładnie naprawić. I tutaj bransoletki. Takie grubsze. Tutaj całkiem czyściutkie, proszę bardzo, apart tego typu. No i tak to się prezentuje. Zaraz wszystko zważę i Wam powiem, jaka będzie cena. Ok, widać idealnie wagę, już wytarowany kubeczek. No i zobaczymy, sam jestem ciekaw. To są dwa sezony i to są, moi kochani, tylko rzeczy takie ładniejsze, wiecie. Nie chciałem Wam sprzedawać jakichś porozwalanych trzydziestoletnich takich zarośniętych łańcuszków, tylko wybrałem po prostu w moim odczuciu ta, taką biżuterię, którą można śmiało wyczyścić, odsprzedać z dużym zyskiem, wiecie. E, I to są produkty Produkty, wyroby unikatowe, bo już coraz mniej na rynku jest tego typu biżuterii na rynku, na rynku poszukiwaczy. Chodzi o to, że takich zarośniętych pierścionków już naprawdę, tak żeby znaleźć trzydzieści w kąpielisku, tak jak kiedyś znajdowałem, to już jest no praktycznie takich nieprzeszukanych kąpielisk w naszym kraju jest bardzo, bardzo mało. Także mówię, tutaj jest to kolekcja tylko z dwóch lat, no ale całkiem pokaźna, całkiem pokaźna i postanowiłem wystawić na licytację. To mi pozwoli zasilić mój budżet, a ktoś, kto kupi, będzie miał, no naprawdę takiej kolekcji to nie kupi się ani na Allegro, ani na O L X-ie, ani poszukiwacze też rzadko kiedy sprzedają. Dużo osób kolekcjonuje, a ja się nauczyłem nie przywiązywać do przedmiotów materialnych. Dlatego wszystko idzie na licytację. Oj, tych zawieszek bardzo dużo. Uwielbiam, uwielbiam je znajdować. I zaraz zobaczymy, ile tam tego wszystkiego jest. Dobra, na tej wadze jest no ciut ponad siedemset gram. Zważę jeszcze dokładnie na takiej malutkiej do pięciuset gram i powiem Wam idealnie, ile tam ponad te siedemset gram jest. Dobra, jedziemy teraz z dokładnym ważeniem. Tarujemy i pyk, przesypię tutaj trochę tego. Aha. Powiedzmy tyle. dwieście. A chcę kurde tak dokładnie, żeby było zaokrąglone. Powiedzmy tu, żeby było trzysta gram. No, coś leciutkiego potrzebuję. Ten wygląda na półtorej grama. Dobra. Bez jednej dziesiątej trzysta gram. To sobie na razie tu przesypiemy. I pozostała część. O. Pyk. I trzysta osiemdziesiąt sześć i trzy, czyli widzicie, czyli tamta waga nie jest tak idealnie dokładna. Czyli mamy sześćset osiemdziesiąt sześć i dwie dziesiąte grama.
I dobra, w jaki sposób odbywa się licytacja? Jest to pierwsza tego typu licytacja, zobaczę, jak to wyjdzie. Licytujecie, moi drodzy, w komentarzach. A jaka cena? Zobaczcie w opisie filmu, bo no w tym momencie jakbym wziął cenę po prostu ze skupu złota, srebra z jakiegoś lombardu, to w momencie emisji tego filmu może cena już się troszeczkę różnić, <laughs> więc w opisie filmu macie aktualną cenę na dzień dzisiejszy w momencie, kiedy wlatuje filmik i sprzedaję po cenie złomu. Wiem, że dużo więcej są warte te przedmioty, jak ktoś doczyści, to dwu, trzykrotnie więcej, ale chodzi mi o to, żeby ktoś się bardzo ucieszył, a to zasili mój domowy budżet, także wszyscy będą zadowoleni. No i zasady proste, licytujecie w komentarzach, patrzcie na poprzednie komentarze, jaka była najwyższa kwota, no i najwyższa cena wygrywa. Czas licytacji to równo tydzień od momentu emisji filmiku. No to co, kochani, zasady licytacji znacie. W sekcji komentarzy wpisujecie swoje propozycje cenowe. Po zakończeniu licytacji, czyli równo tydzień, wysyłam paczką pobraniową na wskazany adres przez widza, który wygra licytację. Dzięki serdeczne za oglądanie tego odcinka i widzimy się już w kolejnych. Cześć!